Cześć.
Cześć! Witamy Was wszystkich w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj znajdujemy się w miejscu, w którym jesteśmy tak naprawdę przypadkowo.
Jest to stara opuszczona gorzelnia. Nie ma zbytnio na jej temat informacji, także pokażemy Wam po prostu, jak ona wygląda od wewnątrz i będziemy zmierzać do naszego punktu docelowego, czyli tak naprawdę do odcinka numer jeden.
Dokładnie, tego głównego.
Głównego punktu.
Mhm. Przynajmniej na, w dzisiejszym dniu. Także, no cóż, bez...
Zbędnego przedłużania zapraszamy na film.
No.
Tamte części to były dwa mieszkalne.
Dwa mieszkalne.
Tu jest wejście. No.
No tak.
A tu się zaczyna już gorzelnia.
Tutaj tak, już typowo właśnie zakład.
To jest pozostałość takiej szafy. Jest tu niesamowity syf w środku, z czego zapach też nie, nie, nie pomaga. No i przede wszystkim musimy uważać na zewnątrz, bo jest sporo ludzi spożywających alkohol.
Słyszeliśmy coś tutaj już i teraz nie wiadomo, czy słyszeliśmy kogoś, który, kogoś, kto chciał się tutaj, chciał tutaj wejść, czy na przykład osoby, które po prostu obok mieszkają. Nie. Tutaj mamy otwarte okno, także stąd uciekamy. O, tak będzie lepiej, bo tutaj mi kurtka przeszkadzała. O! Zbiornik, zbiorniki.
Z czego jeden zbiornik ma osiemnaście tysięcy litrów.
Przydałoby się tu... O kurwa. Pajęczyny. Nie ma co tam iść chyba.
Miejsce, powiem szczerze, zaczyna się całkiem ciekawie. Co?
Jakby ktoś nas gonił, to można byłoby się schować. No.
Aparatura. Mieszadła pewnie, tu pewnie były, nie?
Mm.
Coś, coś w stylu, tak jakby mieszadła.
Wiesz. Tak, no. Nie ma za co złapać. O, jakby to otworzyć, to tam jest dopiero pająków. Mam takie wrażenie, tak? Ale nie, tam to właśnie jakby się otworzyło, to karton, szkło. No.
No, mieszadła.
O, jeszcze taka stara tutaj ta, jak od, to mi się przypomina e, albo menażka, albo jak to tam końcówka jest taka, nie wiem, takie końcówki były, nie mam pojęcia, nie jestem wojskowy za bardzo, w maskach przeciwgazowych, takich typowych.
No tak.
Tam, jak one miały jakąś nazwę, nawet nie chcę na, mówić, ale no, P P jeden, cholera wie jak to się nazywa.
No, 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 no.
A tu co?
Puste.
Też?
No, jakiś tam zrobił.
Mhm.
Ciekawe co to było.
No, to jest jakieś.
Ja idę na górę.
Są tu jakieś rurki.
O, gacki. Gacki tu są. Panowie, uważajcie na gacki. Tam, w tamtym pomieszczeniu są gacki.
Co?
Gacki.
Wiem.
Tutaj są, latają.
O.
Dobra, to się rozdzielamy. O, fuck, tu są drewniane schody. Dobra. I to skrzypienie. Masakra. Myślałem, że to nabój. A to chyba tylko część od y, futryny. Zawias dokładnie. A mi nie fajnie jest tutaj w ogóle chodzić. Katastrofa, jak to wygląda. Dobra, no idę.
W takich miejscach warto zawsze patrzeć pod nogi, nawet jeżeli jest beton, bo a nuż gdzieś się wbije jakiś gwóźdź. Cholera wie, co tutaj może być. No, tylko takie małe pomieszczenko. Tam dalej też coś jest. Pewnie dołem się do tutaj dostaniemy. Muszę coś sprawdzić. Okej. Dobra, idę dalej może. Chociaż trochę, trochę się boję. Dobra, wolę mieć dwie ręce. <laughs> Co oni tam robią? Testowanie to chyba nie jest zbyt dobra rzecz tego. Cholera. Jak to wygląda? Wow. Słyszałem kogoś telefon. To nie mój. Takie pikanie rytmiczne. Muszę iść po chłopaków, niech tutaj wejdą. To jest warte zauważenia. Zauważenia mówię. Zobaczenia. Ej, chodźcie, po pierwsze, pojedynczo, pojedynczo tutaj.
Co?
Pojedynczo tutaj.
Gdzie?
Pojedynczo, uważaj najbardziej tutaj.
A.
Dawaj. A po drugie musimy tam iść, bo tam jest spoko.
Ciekawe, co tu było.
Komuś dzwonił telefon?
Co?
Dzwonił komuś telefon?
Nie, ja włączyłem ten.
Bo takie były. Dobra, skoczę pierwszy tam. Już tu byłem. Tam jest wejście na górę. Nie wiem, czy chcę tam iść, znów drewniane schody. Chyba tak. Jezus Maria, jak to wygląda. Jest przerażające. I tylko przerażające. Zobaczcie, jaki to jest piach z tego czegoś, co się sypie. Nie, to jest metalowe. Dobra, to tam idziemy. Okej. O kurde.
Zejście w dół, ale takie <laughs> bez schodów. Zejście do góry, wejście. Dobra.
Zaraz tam pójdę.
Nie, tutaj też się nie da. Kurwa, szerszenie tu są. Tam są, tam jest ten.
Tam jest kolejne pomieszczenie.
Tam jest, tu są szerszenie, ej, panowie.
Słyszysz?
Tu latają, kurwa. Kurwa mać. Kolejnie, spierdolimy stąd, panowie. Dawaj, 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 dawaj. Po, pojedynczo, okej? Piętrze. Co są spierdolić? Się kurwa wysłowić nie potrafiłem. Oh, fuck.
Widziałeś, jakie wielkie?
No, skurwysyny mi spadł prawie na głowę jeden.
Ale to szerszeń czy trzmiel?
Śmier szerszeń. Znaczy, to mi się wydaje wielkie jak skurwysyn.
Bo trzmiele też są wielkie.
Ale trzmiel to jest gruby. On jest takim wielkim.
No.
Nie, to szerszeń był.
To było jeszcze jedno pomieszczenie.
I co robimy? No tam musimy jakoś się dostać.
Gdzie?
Gdzie?
No tam żeśmy nie weszli wszędzie. Gorzej jak zaatakują.
Tam dalej? No, nie no, wolałbym tam nie iść, wiesz.
Jeszcze jedno pomieszczenie.
No idziemy. Gdzie?
Kurde. To mamy pokazywało jeszcze na zewnątrz, to muszę się tu jeszcze pomieszczenie.
Chyba że my spróbujemy wejść. My mamy maski. Oni wypierdalą.
Ale chuj wam da, chuj wam dadzą te maski, naprawdę.
Nie chodzi o to. Chodzi o to, że jakbyś spieprzał, to ciebie zadusi ten pył.
No.
My mamy maski.
Serio, w sensie nic ci nie da, bo to i tak przepływa tam przez maskę.
Jak
Bokami ci wejdzie, to wszystko ich idzie.
Kurwa, to jedno pomieszczenie było.
A to jakieś duże czy? Pomieszczenie.
Tak, takie pomieszczenie.
Po balkonie pojedynczo, tak? Kuba, jak zostajesz na czatach, jak na czatach, to zostań se tu gdzieś, żebyś się mógł schować. One tam gdzieś latają, tak?
Wejście. Widzisz?
O.
Mówię ci, że nie widział.
Słuchaj, tam jest jeszcze zejście na dół.
To już się ze mną.
No widzę.
Koło ucha mi przeleciał.
Szerzej?
Tak. Słyszysz? Jest to. Nie damy rady. Nie da się tam przejść. Nie da się, one atakują.
Tak?
Tak.
Obudziliśmy je.
Obudziliśmy, no. No chuj koło ucha latała Krzyśkowi wokół głowy.
Ja mu koło ucha.
Dobra.
O.
Spadamy stąd.
Już potem.
No, spadamy stąd. Daj. Dobra, jeszcze zleci w dół. Chodź, to jest typowo szerszej.
No, spadamy. Najdziwniejsze z tego wszystkiego w tych pomieszczeniach to jest
No, tam są ulice.
Tak.
Świecimy na ulicę.
Tym oto sposobem będziemy kończyć.
No, właśnie jesteśmy po ataku yy, szerszeni.
Tak.
Przeżyliśmy, jesteśmy cali zdrowi. Chłopaki podjęli próbę wejścia tam po raz drugi, zresztą jak widzieliście, ale no...
Nie da się, nie da się. Atakują po prostu, musieliśmy ich obudzić i...
No jest katastrofa.
No nie było nietoperz jeszcze, nie?
No, to też nie problem.
A gacki to tam w porządku.
No, no jak żeście widzieli, znaczy, że widzieliście, zobaczycie sami. Obiekt jest nieduży, lecz ciekawy według mnie.
Mhm.
Yy, nie wiem, jak tam Kuba twierdzi.
W porządku, no. Myślałem, że będzie nieco mniejszy, jakoś tak z zewnątrz wydało się mniej ciekawy, w większej ruderze niż, niż myślałem i co, no. Weszliśmy, sprawdziliśmy wewnątrz, jak już byłem, też myślałem, że to już nie ma sensu, to jest, nie wiem, powiedzmy dwa, dwa pomieszczenia na krzyż i w sumie tyle, ale nie, dalej było, było ciekawiej, także nie żałuję, no.
Tak, pozostałości jeszcze po gorzelni. Mieszadła, nie mieszadła.
No.
Także Ja stwierdzam, że jest, obiekt jest ciekawy i był godny do zwiedzenia.
No, no co? Zbieramy się, lecimy w główne miejsce, które mamy dzisiaj odwiedzić.
Tak.
I
Już mamy spóźnienie, bo mieliśmy już być tam dawno.
tak. Zobaczymy.
Także do zobaczenia w kolejnych materiałach i w tym głównym, który właśnie jedziemy nagrać.
Już miałem się żegnać.
No.
Na razie.
Na razie.
Może.